Pan Marek Materek złożył ślubowanie, obejmując oficjalnie urząd prezydenta miasta Starachowice. Sesja Rady Miejskiej, podczas której odbyło się zaprzysiężenie, miała miejsce w Starachowickim Centrum Kultury. Po otwarciu obrad Aneta Gołębska, przewodnicząca Miejskiej Komisji Wyborczej, wręczyła prezydentowi zaświadczenie o wyborze. Następnie nowy gospodarz miasta złożył ślubowanie na sztandar.
Obejmując urząd prezydenta miasta,
Obejmując urząd prezydenta miasta,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd sprawować będę
a, powie- a powierzony mi urząd sprawować będę
tylko dla dobra publicznego
tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta.
Po ślubowaniu.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Mam nadzieję, że od momentu, kiedy odbyły się wybory samorządowe w Starachowicach, ten e, okres budowania nowych Starachowic zaczniemy wspólnie. W tym miejscu bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy pomagali mi dojść do tego momentu, w którym się znaleźliśmy, w którym stoję przed Państwem jako prezydent Starachowic. Dziękuję moim rodzicom, dziękuję rodzinie, przyjaciołom, koleżankom i kolegom. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierały mnie w ostatnich latach. Na swojej drodze miałem okazję poznać dwóch wspaniałych, dwójkę wspaniałych ludzi, polityków. To jest posłanka do Parlamentu Europejskiego Róża Thun i marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas. Dzień dobry i witam w Starachowicach, panie marszałku. Do tej współpracy zamierzam zaprosić wszystkich radnych Rady Miasta, radnych Rady Powiatu, radnych Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, wszystkich przedstawicieli wybranych przez mieszkańców w wyborach, które odbyły się trzydziestego listopada i wcześniej szesnastego w wyborach, kiedy wybieraliśmy radnych powiatu, miasta, województwa. Mam nadzieję, że ta współpraca doprowadzi do tego, że Starachowice wkroczą na ścieżkę rozwoju. Uważam, że ten program, który zaprezentowałem w kampanii wyborczej, z którym szli również do wyborów kandydaci do Rady Miasta, których Państwu prezentowałem, to jest program, pod którym właściwie każdy może się podpisać. Program, który zawiera najważniejsze punkty dla Starachowic, takie jak nowe miejsca pracy, jak zagospodarowanie przestrzeni miejskiej, jak budowa społeczeństwa obywatelskiego. Ten program możemy zrealizować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy współpracowali ponad politycznymi podziałami. Od wielu lat powtarzałem, że w Starachowicach ulice i chodniki nie mają legitymacji partyjnych.
Do takiej współpracy ponad politycznymi podziałami zapraszałem od zawsze wszystkich i cieszę się, że Państwo w dniu dzisiejszym razem ze mną jesteście, dlatego że to jest nowy początek i mam nadzieję, że będziemy mogli doprowadzić do tych zmian razem.
Najmłodszemu w kraju prezydentowi gratulowali między innymi marszałek województwa Adam Jarubas oraz wiceminister obrony narodowej Beata Oczkowicz.
Cieszę się, że mogę być dzisiaj z Wami tutaj w tak symbolicznym momencie. Początek funkcjonowania nowej Rady, wybór prezydenta zawsze oznacza właśnie jakiś nowy początek. Wierzę w to, że będzie to dobry początek dla Starachowic. Jest to dobra okazja też, żeby podziękować za wszystko dobro, które działo się do tej pory. Dziękuję panu prezydentowi Kwietniowi, dziękuję wszystkim samorządowcom. Marku, przepraszam za tak familiarny zwrot. Życzę ci, żebyś kontynuował to dobro, które w dziele swoich poprzedników na pewno znajdziesz, ale też wnosił nowe idee, nowe pomysły. Wiem, że masz ich pełną głowę. Życzę ci też, żebyś, zresztą mówiłeś o tym sam pięknie, nie kopał rowów, ale łączył, żebyś był prezydentem nie tylko tych, którzy cię wybrali, ale prezydentem wszystkich Starachowiczan. Deklaruję pełną otwartość ze strony samorządu województwa, bo tylko w dobrej współpracy z województwem, z powiatem miasto Starachowice będzie mogło odnieść sukces. Życzę wszystkiego najlepszego.
Ralph Waldo Emerson powiedział tak. Do wszystkiego, co czynisz, potrzeba ci odwagi. A żeby nakreślić kurs działania i zrealizować go do końca, potrzeba ci odwagi żołnierza. Również czas pokoju posiada swoje zwycięstwa, ale mogą ich zakosztować tylko ludzie odważni. Z tego co wiem, to żołnierzem nie byłeś, bo trochę inne czasy, ale miałeś odwagę, żeby wystartować w tej kampanii, przeprowadzić ją w bardzo profesjonalny, w doskonały sposób, pociągnąć za sobą młodych ludzi. Ja życzę, żeby tej odwagi ci nie zabrakło, żeby ci ludzie, którzy wspierali cię, znacznie to grono powiększyło się, a to w oparciu o twoje działania, działania na rzecz małej ojczyzny, czyli miasta Starachowice. Stoją przed tobą wyzwania, myślę, że nie tylko związane z infrastrukturą, ale także związane z ludźmi starszymi, z aktywizacją tych ludzi i właśnie z młodzieżą. A żeby tą młodzież tutaj w Starachowicach zatrzymać twoimi pomysłami, żeby nie zabrakło ludzi, którzy te pomysły będą pozwalali ci wdrażać w życie.
Jeszcze raz tej odwagi, pomyślności i mam nadzieję, wierzę w to mocno, że Starachowice nie zawiodą się na tobie. Wszystkiego dobrego, powodzenia.
Specjalne gratulacje z Brukseli przesłała także posłanka do Parlamentu Europejskiego Róża Thun.
Szanowny Panie Prezydencie, drogi Marku, przez pięć lat pracowaliśmy razem, nieraz koordynując różne plany i projekty na odległość przez telefon, es em esami, mailami albo i wideokonferencjami. I znowu jestem za granicą, kiedy w Starachowicach dzieją się rzeczy ważne. Na szczęście istnieje internet, tablet oraz Anna Szybist, nowa krakowska radna, która w solidarności między wami samorządowcami przyjechała na uroczystość twojego zaprzysiężenia, uroczystość, w której ja uczestniczę duchem i myślą i sercem. Dziwują się ludzie w Polsce i w innych krajach Europy, niezwykle są zaskoczeni, że bardzo młody człowiek wykazał się takimi talentami politycznymi, że wygrał wybory w Starachowicach. Wielu pyta mnie o Marka Materka, a ja wcale nie jestem zaskoczona. Wcale się nie dziwię. Wielu z gości obecnych na tej sali, znających dobrze pana prezydenta, wie, że jak się za coś bierzesz, to harujesz bez wytchnienia, skutecznie, że masz głowę pełną projektów i pomysłów, że świetnie działasz w grupie, a nade wszystko, że Starachowice są dla ciebie w centrum świata. Niezależnie od tego, czy byłeś w Kielcach, Krakowie, Warszawie, Strasburgu czy w Brukseli, szukałeś rozwiązań dla Starachowic, twoich Starachowic, dręczonych wieloma problemami i nie cieszących się czasem dobrą opinią. Twoje przywiązanie do tej małej ojczyzny jest tak zaraźliwe, że i dla mnie Starachowice stały się bardzo ważnym i drogim punktem na mapie Europy. Dziś pękam z dumy i radości, że nasze Starachowice kojarzą się z miastem, którego mieszkańcy zadecydowali, że chcą konkretów, energii i współpracy. Zażądali zmiany. I, w ty, i ty w tej zmianie jesteś kluczową osobą. Wyzwanie jest wielkie, ale zawsze mówiliśmy, że życie jest zbyt drogocenne, żeby roztrwaniać je na rzeczy miałkie. Ty zawsze mówiłeś, że w Starachowicach żyją ludzie wspaniali. Jestem pewna, że masz rację i jestem pewna, że razem odniesiecie sukces. A ja będę wam towarzyszyć z daleka i kiedyś chętnie wpadnę. Róża Thun.
Najlepsze życzenia na rozpoczęcie kadencji przekazali lokalni samorządowcy z gminy i powiatu starachowickiego.
Jesteśmy tu dzisiaj z panem w pełnym składzie zarządu powiatu w Starachowicach. Jest z nami duża część Rady Powiatu z przewodniczącą panią Bożeną Wrona na czele. Jest to też pewna symboliczna deklaracja dobrej współpracy na najbliższe cztery lata. W tym ważnym dla pana momencie proszę przyjąć od nas szczere gratulacje, ale też proszę przyjąć tę obecność jako zapowiedź współpracy, która powinna przynieść dobre efekty dla rozwoju naszego miasta i powiatu.
Na pamiątkę tego wyjątkowego dnia chcemy panu przekazać obraz pokazujący zabytkowy zespół wielkopiecowy z symbolicznymi torami, torami, które były zawsze torami rozwoju dla tego miasta. Niech ten symbol i dziś prowadzi pana do dobrych działań, niech da impuls do tego, by Starachowice rozwijały się przez najbliższe cztery lata. Dziękuję bardzo i życzę wszelkiej pomyślności.
W uroczystości uczestniczyli zaproszeni goście: parlamentarzyści, przedstawiciele rządu Rzeczpospolitej Polskiej, przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, starostowie powiatów województwa świętokrzyskiego, przedstawiciele duchowieństwa, prezydenci, burmistrzowie oraz wójtowie. Obecni byli również radni Sejmiku Województwa, Zarząd Powiatu Starachowickiego oraz radni Rad Powiatu i radni Rady Miejskiej. W uroczystościach uczestniczyli także delegacje służb mundurowych, dyrektorzy placówek oświatowych i kulturalnych, przedsiębiorcy, przedstawiciele organizacji pozarządowych oraz mieszkańcy miasta.
Zapraszam Państwa do udziału w wyjątkowej imprezie, jaką będzie Sylwester pod Gwiazdami. Gwiazdą noworocznego spotkania będzie Mezo, Jacek Mejer, polski raper, dziennikarz radiowy i osobowość telewizyjna. Będzie to dla mnie wyjątkowa przyjemność móc z Państwem powitać nowy rok. Spotykamy się o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści na płycie głównej Starachowickiego Rynku. O północy zaplanowano niespodziankę, jaką będzie pokaz laserowy Światło i Dźwięk. Dla uczestników sylwestrowego spotkania przygotowaliśmy wiele dodatkowych atrakcji, między innymi konkursy i zabawy. Szanowni Państwo, zapraszam. Wspólnie powitajmy nowy dwa tysiące piętnasty rok. Drodzy Starachowiczanie, święta Bożego Narodzenia niosą ze sobą wiele radości oraz refleksji. W tych wyjątkowych dniach życzę Państwu ciepłej atmosfery, wypełnionej spokojem. Niech nowy dwa tysiące piętnasty rok będzie dla Państwa czasem pokoju i miłości. Wszystkiego najlepszego dla Państwa i Państwa bliskich.